Słońce co prawda do końca jeszcze nie zaszło, ale powoli już się ściemnia. Dlatego spotykamy się dzisiaj na łomżyńskim skateparku, aby razem z policją wspierać akcję Odblaski biorę w ciemno.
Pamiętajmy, że elementy odblaskowe naprawdę ratują życie. One nie ważą, nie zajmują dużo miejsca, nie przeszkadzają w tym, aby się swobodnie poruszać po naszych drogach, a niestety statystyki pokazują, że cały czas dochodzi do zbyt dużej ilości zdarzeń na polskich drogach z udziałem osób pieszych. Osoba piesza nosząca elementy odblaskowe jest widoczna przez kierującego pojazdem z odległości nawet pięciuset metrów. Także kierujący takim pojazdem, widząc osobę pieszo poruszającą się po drodze, po zmierzchu, no jest w stanie przygotować się do bezpiecznego wykonania manewru, ominięcia takiej osoby, wyprzedzenia czy też wymijania.
Proszę Państwa, za chwileczkę pierwszy konkurs zorganizowany przez naszego partnera, czyli Mosir Łomża.
Natomiast bez elementów odblaskowych, no osobę widzi z takiej odległości, na jaką są, skuteczny, są w stanie skutecznie oświetlić reflektory pojazdu, czyli trzydzieści czterdzieści metrów.
Więcej o konkursie powie kolega Marcin.
No jest to zbyt krótki odcinek do tego, by bezpiecznie wykonać manewr.
Proszę Państwa, konkurencja jest nielimitowana, może wziąć, w niej wziąć udział każdy.
No i jak widzimy, że często powoduje to to, że, że, że dochodzi do potrącenia osoby pieszej.
Zapraszamy zwłaszcza tych najmłodszych. Oczywiście już ubranych w elementy odblaskowe.
Zachęcamy do noszenia elementów odblaskowych również na terenie miasta Łomży.
Będziemy trafiać piłką do bramki.
E, oczywiście przepisy nie regulują, nie nakazują do noszenia takich elementów w terenie zabudowanym.
Czyli będziemy tak, trafiać z jakiejś tam odległości określonej, od odległości startowej, a potem będziemy zwiększać poziom trudności i ten dystans będzie się zwiększał.
Taki obowiązek spoczywa na osobach pieszych poruszających się poza obszarem zabudowanym. Jednak mimo to, że na terenie te miasta, na, te, na terenie terenu zabudowanego znajdują się oświetlenia uliczne, liczne lampy.
Wszystkich chętnych do wzięcia udziału zapraszam tutaj do nas pod scenę. Kolega Marcin wytłumaczy, o co chodzi i będą jakieś nagrody?
No, praktyka pokazuje, że nie zawsze te lampy są w stanie dostatecznie oświetlić taką osobę, że inne bodźce zewnętrzne są w stanie zakłócić pole widzenia kierującemu pojazdem i takiej osoby przechodzącej przez jezdnię nie, nie, nie zauważa.
Oczywiście pochwały wzrokowe od yy, naszych uroczych łomżyńskich policjantów. Kochani, zapraszamy.
Element odblaskowy spowoduje na pewno to, że taka osoba zostanie dużo wcześniej zauważona, no i przede wszystkim kierowca będzie mógł się przygotować do bezpiecznego wykonania manewru.
Jest pan ze Stowarzyszenia Biegamy dla Zdrowia. Dlaczego pan się tutaj znalazł? Dlaczego pan się identyfikuje z tym wydarzeniem?
No to chyba najważniejsza rzecz, bo każdy odblask ratuje nasze życie i jestem też kierowcą, biegam i wiem, że muszę być widoczny.
Proszę Państwa, trafiamy w tym momencie w odległości piętnastu metrów do bramki. Grono zwycięzców nam się przerzedza.
Ja to robię dla siebie, dla swojego bezpieczeństwa, a również dla bezpieczeństwa na przykład kierującego pojazdem, bo on mnie widzi z czterystu metrów, kiedy mam odblask, a jak nie mam odblasku, to widzi mnie z dwudziestu metrów i wtedy jest nieszczęście.
Kolega mówi, że jedenaście metrów, stąd gdzie stoję jest piętnaście. I naprawdę są obawy, że zabraknie nam skateparku.
Także my jako stowarzyszenie Biegamy dla Zdrowia popieramy taką akcję, jesteśmy, jesteśmy zawsze widoczni, biegamy, staramy się biegać w, o, w lesie, natomiast, natomiast odblaski mamy zawsze, zresztą nasze ubiory y, Wszy- Większość teraz ubiorów sportowych jest z odblaskami, natomiast no ja tak, ja tak mówię, załóż odblask, nie bądź ciemniakiem, bo to, jest, to ratuje życie, nie?
Albo trzeba będzie mniejszą bramkę postawić. Albo bramkarza. No dobrze, kochani, my tu gadu gadu, w piłkę się gra. Kto z Państwa ma odblaski już pobrane, rączka do góry, najlepiej ta z odblaskiem.
A, albo załóż odblask, bądź widoczny i, i polecamy.
I śmiało machamy w stronę sceny. Kto z Państwa ma odblask? Starsi, młodsi, wszyscy, kochani, śmiało.
To trzeba robić na co dzień i zawsze y, pora y, jesienno-zimowa to szybko zmierzch i, i naprawdę nie jesteśmy widoczni, dlatego zakładajmy odblaski i, i popieramy w całości tą akcję.
Trochę nas tutaj jest. Przypominam, że dzisiaj bije, bijemy rekord zebranych osób, które mają na sobie jakiś element odblaskowy. Oczywiście zawyżymy liczbę uczestników. Myślę, że już jest nas dwieście osób co najmniej, a będzie jeszcze więcej.